Siema, jestem Igor. Dzisiaj zagramy sobie w grę Feed and Grow Fish. No to zaczynamy. Teraz zagramy sobie rekinem na oceanku i zaczniemy jako mały rekinek, a skończymy jako żarło. Albo jako duży rekin, jak nic nas nie zje. No to mamy tutaj naszego rekinka. Ok. Play. Przyciskamy i zaczynamy pływać. Jesteśmy takim małym rekinkiem na razie. To sobie pływa, pływa, pływa. I tam sobie zjada ryby czasem. Często jest to czasem, ale muszę zjeść barakudę na razie. Kacia. Co? Barakuda? Muszę cię zjeść. No trudno. Najpierw sobie zjem rozdymkę. Od niej się dosyć... Dobra ona jest? A będzie dobra. Zdobycz to jest dobra. Jest dobra jako zdobycz. Ale złowiona przez rekina. Kurde. Teraz to ona jeszcze jest jakaś już padnięta. I już nie żyje. Jeszcze sobie zjemy. Co się stało? Jeszcze żyjesz? Ty, ej. Co ja zrobiłem ci? No. Okej. Już. Co się z tobą dzieje? Nie wiem, ale to było dziwne. Jakiś słaby ten rekin. Zawsze rekiny w tej grze to były sile. Siłacze i wszystkie ryby potrafiły upolować, a ten to nie wiem, czy w ogóle się poluje, ale bądźmy dobrej myśli. Tutaj jest najeżka, to na nią sobie upolujemy. O, jesteś. Aha. Tam jest drugi rekin.
Ja sobie tą najeżkę. Nie wiem, gdzie ona jest. Ale tam jest kumpel, kumpel, rekin. Halo, rekinku. Jestem twoim kumplem. Halo, kumpel, kumpel. Ej, ja ci może zjem. Ej. No. Nie podzieliłeś się. O nie. Tam jest chyba rekin, wielki biały rekin, a one są groźne. Nawet dla kumpli. Uwaga, uwaga, teraz jest krabik. Krabem też może sobie zagram. Ale na razie krab jest potencjalnym żarciem. Okej, czy krabika już trafiłem? Teraz muszę go tylko całkowicie pokonać. Nie da się, dziwne to jest. Aczkolwiek się nie da. No to teraz sobie poluję. Tutaj są inne rekiny. Bo to są chyba rekiny takie plażowe prawie. Okej. Halo, rekin. Rekin, atakuj kraba. Krab jest żarciem. O, jest. Masz kraba. I teraz nadal, nadal. O, jest. Rekin się przysysa i wtedy się puszcza myszkę i on już jest przysysany, więc i tak się nie ucieknie ten krab, więc... O, jednak jeszcze żyje. O, i się stał mięsem. Kraby to tak lubią udawać. Żeby ich puścić, to one udają martwe. Ehe. A jesteśmy królem oceanu. Jest kumpel. Ja sobie pojem sobie. Pozbieram punkty. No, pomagam trochę im. Aczkolwiek to chyba złe. Bo one pewno winny same sobie polować. Chociaż pomagają mi, więc ja im też pomogę. Ten to był jakiś słaby krab. Teraz to ja sobie jakiegoś kraba upolowałem. O, tam jest chyba moja rozdymka. Tak, to moja rozdymka. Oż ty zadymko.
Taki wielki kawał mięcha z niej pozostał. Kolejny poziom mam już drugi. I płynę na tą barakudę, który tam sobie pływa. Myślę, że tego wielkiego białego rekina, który tam sobie pływa, też upoluję. Chociaż ja też jestem rekinem, ale co to za zasada, że kumpli się nie zjada, hehe. Muszę... To wiesz i... Ta ona jest silna. Jeszcze daje sobie ze mną radę. Trochę i... Okej, i... Okej, i... No, okej. Mam już się. No to kiedy się zamieni jeszcze mięso? No jest jeden kawał mięsa, jak po nich, a nie ma kawałków. Tak jak po innych rybach. O nie, rekinie! Rekinie! Żeby się pokonał mały bibos? Nie można to pozwolić. Przecież to był bibos jungle. Przecież bibosa jungle to się da łatwo pokonać, a nie. Nie może być tak pokonany. Bo ty jesteś rekinem, a nie jakimś. Chociaż. Dobrze, że się nie dałeś tego zjeść. A stąd to i tak się da. Stąd już chyba 4 ugryzy. Żyje? Nie żyje. I jeszcze ostatnie i... Mam! Wreszcie mogę takie kawałki połykać. A nowy poziom. Szukam innych rekinów tak przy okazji. Na przykład tego kumpla, który ze mną raczej nie pomoże mi, ale z dobrym jedzeniem. A i nie oczekujcie codziennie filmików, bo już przestałem robić codziennie filmiki. Nie będzie tak jak dawniej, że co ileś tam miesięcy, ale będą rzadziej. O, tam są bibosy. Żebym się bał bibosów, dżunglów, to... A. Jestem rekinem. Halo, zebry. Zebra somki. Już po was.
No to mało czego. Te zebrasomy to one są nie takie słabe wcale. Okej, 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 okej. I już cię pożarłam, hej. Jest. Jest. Tutaj mam takie... Coś dziwnego było. Ale tutaj się wydobywa takie coś, co warto zjeść. Takie jakby światełka. Jakieś takie świetliki dziwne. Już punkciki od tego dostaję. Jak widzicie. Poziomy. No to już przestało się świecić. Nie, ostatnie się świeci. I teraz krewetka boksująca tam chyba jest. To z nią się muszę zmierzyć. Gdzie ona się skryła? Czy mnie nie zaboksuje od tyłu? Ale myślę, że się gdzieś ukryła. O, i teraz krab. Te brązowe kraby są chyba agresywniejsze od tych. Te kraby to one raczej się nie obronią. A te brązowe to jak się zaatakuje... O, jest ta krewetka boksująca faktycznie. To jest i... A. Halo rekin, gonić tą krewetkę, gonić! Nie zaboksuje mnie! Na śmierć mnie nie zabije. O, a. Hadzia. A. O, ona została już pokonana. Nawet mnie nie boksowała. No to ona jest jakaś taka mało agresywna. Sobie pływam. No to byłem takim małym rekinkiem, teraz jestem już spory, chociaż rekiny zawsze są spore. Barakudę gonię, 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 gonię. Co, nie dogoniłem cię? I zaraz, od czego ja mam taką rankę? A, od tego bibosa.
No to tam jesteś, Bibos. Nie, nie macie. Ale jestem jakaś ryba. Ryba jakaś. Dori żółta. No to Dori to warto się zadowolić. Dun, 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 dun. Gryzie, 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 gryzie. Jest mięso, mięso. Dun, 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 dun. Okej. I... Dun, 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 dun. Okej. Uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. Ty już, bokserko, nie żyjesz? Też mógłbym cię połknąć w całości. Jak to nie mogę? Co? Nie boksuj mnie tylko. Halo, nie atakuj od tyłu, bo to nie fair. Okej. I tutaj ona atakuje. On ją atakuje. Jest mięso. No, ten ma jedynie poziom czwarty. A punkcików tyle, że na drugiego rekina już by były. Poziom jedynie czwarty, więc na rekina to mało. O nie, tam jest wielki biały. O, to zjem. Tych punkcików to nazbieram. Dlatego to tutaj jest tak dużo, że najczęściej jest plus 2, ale zbiera czasem tyle się ma. Ten wielki biały rekin to on jest najsilniejszy i w oceanie, i w grze. Może orka by była silniejsza, ale rekin to jest boss. Przecież megalodon też silny. Dun, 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 dun. Halo, no, masz kraba. Mant.
No to teraz ty krabiku to nie macie, hehe. Jakbyś był, to bym cię dorwał. Okej, o nie macie. Gdzie jesteście? Barakudy. One są zbyt szybkie, gdy się zwiększą rybą, to się... Tam jest błazenek jakiś. Nemo. Czekaj, Nemo, Nemo, Nemo. Ja już Dory zjadłem, Nemo. Ech, ty nie uciekasz. A ty, bokserko, to już cię mam. Tak, tak, kreweta. No to już po tobie. Ale jestem już silniejszym rekinem niż byłem przedtem, więc może uda mi się pokonać większą rybę. Okej. Płynę, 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 płynę. Płynę, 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 płynę. No to sobie się najadłem. I teraz dalej płynę. Płynę. Dun, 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 dun. Dum, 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 dum. Ale ja tutaj płynąć się staram. A tam są żółte dory. A ja szukam rekinów tygrysich. No właśnie nie ma ich. One są silne. I co to było? Ej, Dory, Dory. No postaram się jeszcze popływać. Płynę sobie jako rybka. Płynę, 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 hop! Płynę sobie jako rekin. Płynę, płynę, hop. Przedtem byłem małą rybką, teraz jestem dużą, a potem będę wielką, jak rybką. Rybką? Co? Rybuszą. Barakudą. Hehe. Nie no, barakudy są słabe. Niby mają taki wielki poziom, a tak naprawdę są słabe ryby. Tak jest z wieloma rybami, na przykład browurak. Ten był słaby. Ale go wycofali. Niestety. No to tutaj sobie... No właśnie, barakuda jest słaba, to się przekonaliście. Bo widzieliście, jak ją złapałem, to już od razu za jednym ruchem padła.
Okej. A te uciekają reszta. Zobaczyła się, co się stało, to od razu. W nogi za pas. Okej. Uwaga, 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 gryzę. A w tym odcinku zagram klejem. To jest taka ryba. Klej. No i ona tak sobie pływa. No i ona tak pływa.
Ja tam nie zauważyłem cię.
No to teraz sobie popływam nadal. I widzicie? No to jest dziwne, że mam tyle punkcików, taki mały poziom, ale potrafię chyba wysuwać głowy ponad powierzchnię. Co? Oczarowanie. Bo jestem taką rybą jak braurek, czyli browurak nasz. Mały. Bo się przez taflę nie przebije jednak. Myślałem, że może mi się uda. Ale nie, jednak nie. A, chciałem tego kumpla jeszcze. Robię się z kumplem. A już mam kolejny poziom. Bo to był duży krabiszon, więc poziom mam. Co się stało, kumplu? Kumpel, nie no, zdechłeś. Umarł.
Halo, mogę cię zjeść? Kumpel. Kanibalistik. Halo, kumplu. Jeszcze taki fajny byłeś. Hej. Ty, przecież ty jesteś rekinem. Kto cię zabił? Nikt cię nie zabił, no tak. Padłeś, bo nie chciało ci się żyć. Pewnie samobójstwo popełnił. Chociaż. Z krabem jest łatwiej. Polować na kraby też. A temu kumplowi to coś się naprawdę musiało ciężkiego stać. Nie wiem, czy albo... No chyba, że faktycznie samobójstwa nie popełnił, tylko... Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. No trudno. Kumpla nie ma. No więc chyba to jest dziwne, ten ocean jest jakiś zamknięty dziwnie. A jak chciałam na Antarktydę, to chyba nie mogę. Chociaż ten norweska czerwona ryba to może mieszkać na Antarktydzie. Przedostanę, czy którędyś? Halo, halo. Czy wiecie, którędy na Antarktydę? O, miecznik! Tego to warto mieć. Trofeum. Aha. Gdzie ty byłeś? Aha, no tutaj. Ja. No to co, uciekasz? Czy podejmujesz ryzyko? Ech. Pływam. Płynę tu. Co? Nie no, jestem uwięziony. Skąd wy się wzięliście? Goliat! Halo, Goliacik! Nie, ani się waż moich kumpli mordować. Ej, ej, ej. Ej, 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 ej. No. Nie morduj mi kumpli. Dostaniesz. O nie. Co ty gryź?
Halo, kumpel. Co? Kumplu. Giniesz? Zabiłem kumpla? Nie no, kumpla zabiłem. Jak to możliwe? Żebym cię zabił. Czy to ty... Tak się dałeś zabić? Przecież jesteśmy silne rekiny. Się dałeś zabić przez małą rybkę? No. Halo. Ja dostałem od niego rany, co było dziwne. Ale kumpel najlepszy, nawet jeśli się broni. Drugi myślał. Nie wiem, dlaczego mi pomagał. Tak to bym nie odkrył, że jest rekin. Tak to odkryłem, że jest. Mimo że kumpel, to go zjadłem sobie. To było dziwne. Ale prawdziwe. No co? Jero to było. Halo, rekiny, wynieśliście się? Teraz się mnie boją, bo jestem najsilniejszy rekin. Oprócz tego jednego, który sobie czasami pływa, czasami nie. Co ja? Hej ty. Hej ty, co? Co to było? Tak pływam sobie, pływam. Oj, nie rozumiem. Aha, to tam jest mój Goliat. Właściwie Goliat kumpla, którego zjadłem. Z Goliatem jest wygrać dosyć łatwo, ale tylko przy pomocy czyjejś innej ryby, która myśli, że jest kumplem. Na przykład, o, jest.
Halo, ty, ryba, Goliat. Halo. No rekiny, pomóżcie. Rekiny, rekiny, kumple. Ej, wy rekiny, pomóżcie mi. Ej, co wy? Ale granik jeden. No to po nim będzie zaraz. Po tobie już. Tak, tak. Giniesz. Tam jest rekin. Ach! I takim oto końcem zjedzonym przez kumpla kończymy dzisiejszy odcinek. Lajkujcie, jeśli wam się podobał, a tymczasem pa! A, i ten mój kumpel to nie był chyba prawdziwy kumpel. U rekinów jest dziwnie w tej grze. No to żegnam.